W dzisiejszym filmie pokażemy Państwu naszą czujkę L S osiem z czujnikiem ruchu P I R. Zaczynając przede wszystkim od pudełka, na którym znajduje się zawsze nasza informacja na temat, skąd można pobrać instrukcję obsługi w języku polskim, jak i również film instruktażowy do konfiguracji urządzenia z siecią Wi-Fi domową. Na stronie instrukcje kropka gospy kropka p l pod numerem produktowym zawsze znajdują się tam filmy. Także przejdźmy do rozpakowania. W środku znajduje się mini instrukcja w języku angielskim, czujka oraz elementy montażowe, takie jak taśma dwustronna, kołki, przewód U S B, instrukcja w języku angielskim. Sama czujka prezentuje się bardzo fajnie, jest ukryty bardzo dobrze obiektyw pod szklistą powierzchnią, której w ogóle nie widać, co pozwala na dyskretne zastosowanie jej w dowolnym miejscu w pomieszczeniu. Wysuwany element obiektywu o piętnaście stopni, co pozwala też ewentualnie ustawić sobie zgodnie z własną potrzebą kąta widzenia, czy ewentualnie też na, nakierowania na daną sytuację, oraz najważniejszy element, czyli czujnik ruchu P I R, który reaguje na wykrycie ruchu. Urządzenie może pracować w dwóch trybach. W trybie szybkim, czyli tak zwanym nagrywaniu na kartę pamięci bez konfiguracji z internetem, co jest elementem dość wygodnym w momencie, kiedy nie mamy sieci Wi-Fi, a chcemy korzystać z kamery bardzo długo, lub opcję Wi-Fi. Żeby uruchomić kamerę tak naprawdę tylko w sieci nagrywania na kartę pamięci wystarczy włożyć kartę microSD od osiem do stu dwudziestu ośmiu giga i włączyć urządzenie na rejestracji. Zapali się dioda i kamera praktycznie jest gotowa do użytku. Natomiast jeżeli chcemy korzystać z opcji pełnej urządzenia, czyli z opcją podglądu w czasie rzeczywistym, należy skonfigurować urządzenie, czyli telefon z siecią Wi-Fi domową i z urządzeniem. Film konfiguracy-, konfiguracyjny znajdziecie Państwo tutaj. Tu będzie odnośnik do, e, tego filmu. Przejdźmy teraz do elementu już skonfigurowanej kamery. Łączymy się z kamerą. Jak widać, pokazał się obraz i to, co widzi kamera. Jest to bardzo szeroki kąt widzenia, co pozwala zobaczyć naprawdę bardzo dużo w momencie korzystania ze sprzętu. Można nagrać wideo, zrobić zdjęcie, uzyskać dźwięk, czy przemówić nawet przez urządzenie. Jest komunikacja dwustronna. Oprócz tego oczywiście jest możliwość pełnego ekranu, tak żeby więcej też zobaczyć sobie na urządzeniu.
Sprzęt posiada tak zwaną, tak zwany kompresor jakości obrazu w czasie obserwacji, w czasie rzeczywistym, co, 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 co sprawia właśnie, że ten element delikatnie jest taki pikselowany, natomiast przy nagrywaniu plików już na kartę pamięci jak najbardziej jest to już dużo lepsza jakość obrazowa. W następnym etapie pokażemy Państwu wideo z tej kamery, tak żeby przedstawić, jak realnie prezentują się te elementy.
Dobra, koniec.
Hmm?